Panie prezydencie.
Pan prezydent wita się ze zgromadzonymi. W tej chwili podaje dłoń. Jest przed pocztem sztandarowym Stronnictwa Narodowego. Czekamy na wiązankę dla pana prezydenta. Panie prezydencie, może w tym czasie prosimy o wygłoszenie okolicznościowego przemówienia.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie pod pomnikiem Romana Dmowskiego, jednego z najważniejszych ojców naszej niepodległości. Najczęściej wymienia się Józefa Piłsudskiego, ale gdyby nie praca na rzecz niepodległej, suwerennej Rzeczypospolitej, realizowana właśnie przez Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa, czy też Ignacego Paderewskiego i wielu innych, nie byłoby tej niepodległości w 1918 roku. Wszystkim tym wielkim ojcom wolnej Polski należy się nasz szacunek i dozgonna pamięć. Nie zgadzali się politycznie. Były między nimi konflikty, spory, dyskusje, debaty, czasem bardzo ostre, ale w jednym byli zgodni, bo przeżyli zabory, że jedna jest Rzeczpospolita, że trzeba o nią walczyć ze wszystkich sił i każdego dnia starać się, by była coraz silniejsza i by miała coraz lepszą, mocniejszą pozycję w tej części Europy, tak żeby nie dało się jej zgnieść. To przesłanie, które nam zostawili, pozostaje aktualne i dzisiaj. W sprawach Polski, tych najważniejszych, naszego bezpieczeństwa, naszej obronności, naszej spójności, także jeśli chodzi o tkankę społeczną, musimy być jednym. I to jest wielkie zadanie na przyszłość, żebyśmy tą naszą wspólnotę budowali, umacniali, żebyśmy przez to jako państwo także byli coraz silniejsi. Oczywiście wielkie w tym zadanie dla władz, bo państwo trzeba budować, naprawiać tam, gdzie jest taka potrzeba, ale to zawsze odpowiedzialność władzy. Także i moja, i tych, którzy ostatnio zostali wybrani i którzy będą rządzili. Państwo będziecie nas z tego rozliczali, także przez pamięć Romana Dmowskiego. Dziękuję bardzo.
Wiązanka od prezydenta Rzeczpospolitej. Przy pomniku Romana Dmowskiego chyli się sztandar Stronnictwa Narodowego. Wzruszający moment dla nas wszystkich.